Teraz skupię się na mikrokulce szklanej. Wielokrotnie widziałem, że operatorom nie chce się wymieniać mikrokulki szklanej, no i na przykład trzy dni szkiełkują daną grupę detali z aluminium bądź z inoxu, no i nagle trafiają się detale ze stali czarnej. No i teraz co się dzieje? No nic się nie dzieje, bo oni tą samą kulką szklaną szkiełkują detale ze stali czarnej. Co się dzieje? Opiłki stali czarnej zostają w miksie operacyjnym. Kończą to zlecenie, no i wracają do inoxu albo aluminium. W miksie operacyjnym są opiłki stali czarnej, które trafiają na aluminium i się okazuje, że aluminium potem koroduje. Jest reklamacja, jest problem, bo operatorom nie chciało się wymienić tego ścierniwa na odpowiednie pod stal czarną. Unikaj tego problemu. Wprowadź procedurę, która jasno mówi o tym, że jeżeli jest zmiana detali, to jest też zmiana ścierniwa.